Shopping Center Forum to ponad 1400 uczestników, w tym około 300 przedstawicieli sieci handlowych i innych najemców centrów handlowych, 170 projektów centrów handlowych, 2 dni intensywnych rozmów, jednym słowem największe spotkanie branży centrów handlowych w Europie Środkowej.
Echo Investment już od wielu lat uczestniczy aktywnie w targach Shopping Center Forum jako wystawca. To dla nas doskonała okazja do zaprezentowania naszego portfolio, zarówno projekty polskie, jak i zagraniczne. Pierwszego dnia targów zawarliśmy dwa ważne porozumienia. Pierwsze to jest umowa najmu z firmą Super-Pharm na sklep 500-metrowy w Galerii Sudecka Jelenia Góra oraz list intencyjny z siecią Komfort.
Ilość wystawców, deweloperów, najemców, którzy w tym roku goszczą na Shopping Center Forum 2014, świadczy o tym, że dużo ciekawych rzeczy na rynku się dzieje. Powstają nowe projekty, projekty się rekomercjalizują, rozbudowują, przebudowują. Jest to największe wydarzenie w tej części Europy i tym bardziej budujące jest to, że kolejny rok liczba wystawców jest lepsza, jest większa niż przed rokiem.
To jest świetne miejsce do spotkania się z całą branżą w jednym miejscu. Wygoda, łatwość kontaktu, dotrzymanie pewnych, rozpoczęcie negocjacji umów, czy też nawet mała finalizacja umów przy takiego typu spotkaniach jest bardzo dla nas wygodne i praktyczne. Dobre miejsce, fajne miejsce, polecam to miejsce i uważam, że w tym miejscu możemy, że warto być, warto działać.
W badaniu, które zrealizowaliśmy we współpracy z Shopping Center Forum, wzięło udział 150 centrów i okazało się, że spośród nich jedno odpowiada naprawdę na potrzeby konsumentów, budując pozytywne doświadczenie konsumentów. Jest to centrum handlowe Galaxy, więc tak naprawdę wyróżniło się na tle 150 centrów.